Film zaprezentuje dwa rodzaje czepień, siatki na spuść i siatki rożkowej. Wszystkie elementy, które są potrzebne, co by samemu próbować czepić, wiązać te siatki, bo naprawdę nie jest to, wiecie, jakiś wyczyn wielki. Jak se włączycie ten film, a myślę, że trafi do Was, to próbujcie w domu też tak właśnie czepić i wtedy będzie łatwiej i na szerszą skalę będziemy się mogły pięknie ciepić, że nie będzie na dziedzinie jednej baby, ale w każdej chałupie kierosi będzie umiała zaczepić. Żeby ciepić, trzeba mieć ciepiec, który musi być biały, może być wybiglowany i powinien być. Ma tu taką koronkę zrobioną metodą igiełkową, ma tu te dwa płotki nad usiami, no i kąsek sznurka bawełnianego. Ciepce są rozmaite, bo są to metodą igiełkową, są też metodą naszą heklowaną, ja tu mam heklowany ciepiec i jeszcze są też ciepce na koluśkach. Widzimy, że trzy rodzaje ciepców tu w groniach są. Ciepiec nakładamy na głowę, która musi być gładko pociosana. Pięknie tu pilnujcie, żeby nie było grzywek, co by z boku nie było żadnych pajsów. Mamy szpangi, wpinamy se szpangi, mamy kapeczkę lakieru, dajmy se lakier. Gładkie uciesanie u nas tu w groniach to jest podstawa, żeby baba była piękna. Ciepiec chladamy prawej strony, żeby my się przyzdrzyli na tych właśnie płócienkach, przy korunce mamy szwy i trzeba się dziwać, że to jest prawa strona. Ciepiec nakładamy centralnie, piekurnie nad czoło. Nie nad, inne na czoło. I nad brwi. Piekurnie nad brwi go dowomy. Pytamy teraz, Ellen też pytam, co by mi to przychyciła z przodku i wiążemy to naokoło ciopu. Ciepiec łowijamy tą bawełnianą sznurką naokoło ciopu, bierzemy go od spodku, tu nasza baba, co się ciepi, drży se go, uciągamy roz, dowamy z góry sznurek, zakładamy, jak jest delsi, najlepiej pod spodek, bo najmniej ciągnie. I robimy kistkę. Łowijamy kole ciopu. Kiero baba ma krótkie włosy, musi se dać kąsek pońciochy, kąsek ciepca, włożyć to pod to siteczko i pięknie też, tak jako tu, uchycić.
Jak baba ma jakiekolwiek możliwości, co by te włosy se chycić na gumce, to dobrze se zrobić cokolwiek na tej głowie, żeby to było ściągnięte, co by była gumka, potem ten sztuczny czop, czy to pończocha, czy jak baby dawałem rozmaite skarpety, ale już mamy tą stabilność, że na tych pociosanych włosach, na tej gumce się to będzie drżeć. Także polecam, naturalne włosy mamy naturalnie pięknie uchycić i przyciągnąć, a jak są krótkie włosy, dać se ciop, zrobić se kąsek coś właśnie z gumką, kąsek tego włosa pociągnąć i się tym sztucznym ciopem i tą gumeczką pięknie tu chycić, pod to sitko łowiązać i to jest właśnie stabilność ciepca. Siatki rożkowe mamy wysite w trzech rogach. To są nasze hafty krzyżykowe. Jest jeden roziek, środkowy i boczny. Takie siatki się sije najwięksi 1,10 m, a polecam zgrabne siateczki metr na metr, najzgrabniejsi. Jak wysiwamy te rożki, to już w kolorach czarnych, takich czerwonych, ale tako piękno czerwienieta, strasznie jaskrawo, i jeszcze karmazyn bordowy. To są trzy rodzaje kolorów, które się nosi u nas w siatkach rożkowych. Siatkę rożkową zgibamy teraz tak, żeby ten środkowy roziek był na środku. I ja mam ułatwioną robotę, bo te rożki tu są wysite dwustronnie, ale w większości siatek są jednostronnie. To już musimy wiedzieć, że ten roziek środkowy jest wysity na prawą stronę, a ty się składa tak, żeby było na lewą stronę. W tych siatkach on jest wysić jednostronne. Układamy se taki uścisk, żeby to było nad tymi rożkami w miarę równo. I będę teraz Was uczyć ciepić na siatkę spuściową, czyli taki rodzaj ciepienia, jaką ja mam. Dwa rożki z przodku i ze zadku ten jeden roziek. Składamy tak, żeby środkowy trójkąt był wysity na prawo, ty na lewo. Siatkę dowamy teraz na głowę i żeby było równo, przyderzcie se te rożki palcem, co by się nam tak równo zrobiło. I to jest wtedy, wiemy, że nie będzie to krzywe. Teraz przyhytujemy, rozkładamy tą siateczkę i w środek wpinamy szpędliczek. Jak jest właśnie korunka na takim ciole, jaką ma Ela, to myślę, że równo z korunką tu dać. Kiero baba ma wysokucne czoło, to już dajcie to tak na zasadzie, żeby to było co najmniej na tych 6 centli, 5 centli, nie za nisko, bo wtedy tracimy w ogóle czepiec, nie za wysoko, bo się robi szpetnie. Dajmy to w sam środeczek. Szpędliczkiem na środku.
Przychycimy korunkã i szpędliczek dowōmy. Teraz hladōmy zauśnika, tego płócienka tu za uchym. Teraz dowōmy za ucho siatkã, chytōmy pod tōm siatkã palce i pod płócienko. Tam czasami sie włos przychyci, ale tuż to nic. I szpyndliczkã nojlachcyj, nojlepij wciś w to płócienko, żeby właśnie nōm tu piyknie przychyciło siatkã, bo ôna je dość ciynżko. Tak samo drugą stronę. Teraz musimy robić, formować właśnie te nasze zadki z siatki. Na szerokość palców, jakby my dali dwie ręce ku sobie, to już mamy taką szerokość tego trapezu. Musimy ze zadku zrobić trapez, przychycić se paluszkami, co by się taka szerzyna zrobiła. Jak już czujemy, że te palce ku sobie przyszły z mojej lewej, z mojej prawej, bierzemy, wbijamy tu szpędliczek. I formujemy trapez pięknie na tą szerokość tych dwóch dłoni ku sobie danych. Teraz go pięknie dźwigamy do góry. Siatka jest fest naszkrobiona, to już też no to kapeczkę tak utrudnio, ale myślę, że to do rady. Tu właśnie lami przychyci. Teraz wchodzimy na bok siatki i robimy ten ruch, co by ten roziek chycić. Dwa palce se wystawcie, z góry chycicie se tą siatkę. Ale co robimy? W tym rożku, co został, wchodzimy z paluszkami właśnie tak, tak kajsi w pół karku. Jak macie kark, to se tu dziwajcie się, że tak w połówce, palce wyciskocie, wkładocie w roziek, w środek, musicie se tam wleźć, wycisnąć te dwa palce, nie bać się i chycić to właśnie tak z góry. I mamy taki roziek. Jak mamy ten roziek, pytamy najlepiej to, co się ciepi, co by nam go przychyciła. O tak, to jest właśnie do gorści roziek. I tak samo robimy drugą stronę. Tym ujęciem wyciskamy właśnie palce i chytamy z góry. Wkładamy go w roziek drugi, w połówce karku, tak za usiami, wyciskamy, chytamy i mamy drugi roziek. W tym ciepieniu, jak mamy roziek, to jest cała filozofia teraz w obróceniu tego ciopka ku karku. Ku karku go obracamy i mechanicznie go dowamy tu na zadek, a roziek się obraca na prawą stronę.
Czyli jeszcze raz, rozieczek był tu w gorści, zwijamy go ku karku i tym samym obracamy roziek. Tak samo robimy z tą prawą stroną. Rozieczkę do środka i obraca się drugi roziek. Wyślimy z tymi dwoma roźkami, takimi do gorści. I jak kierej babie by na przykład te roźki były za krótkie, musicie se tu na tej siatce podciągać. To jest wasza teraz jakby intuicja i wyczucie. Te roźki teraz, jeden z prawej, drugi z lewej się muszą założyć i wtedy ich wiążemy. Tak się muszą założyć. Górny, dolny roziek. Bierzemy kąsek bawełnianej splatki, polecam bawełnianą, ta jest może tako dobro, złożymy ją na pół. Przekładamy sobie ten sznurek. Tak. Rożki uciągamy. I pierwsze związanie jest ważne. Dobrze, jak czasami jeszcze kierosi baba przychyci, ale jak nie, to już tu se na kark przydržeć i pociągnąć. Pociągnąć tą siateczkę. Ja to dość grubo zrobiłam, je to inny roz się obraca, ale jak kiero chce, może jeszcze ten sznurkiem drugi raz obrócić, co by było pewniejszy. Tu są dwa rożki przychycone bawełnianym sznurkiem. Te rożki nam poszły do przodku i teraz puścimy jedną warstwę, drugą warstwę tej siateczki. Mamy ten trapez i zadek już jest taki, jako ja tu mam, piękny. I teraz jeszcze najważniejsze, co by baba była piękno z gęby, tu z przodku. I teraz się pięknie obróci, a my robimy porządek tu z przodkiem. Teraz się musimy podziwać na tą gaździnę, na tą gorolkę, czy mamy te końce równe. Pierwszy konieczek, drugi, długości są. Tu może być tako właśnie jeszcze pięknie wyformowano. Jak wiecie, się kupa ruszymy. Kajsi my są, nie wiem, na jakichś występach albo kajsi na wiesielach. Chycmy se szpędliczkami jeszcze tą siatkę. Tu jest ta zakładka, co by nie było tego szpędliczka widać, idzie go wpiąć tu i tu. I wtedy żadna baba się już nie będzie starzać, że jej te końce uciekną. Tu ma piękny wyrk głowy, równiutko, tu je gładko i piękne dwa końce, które będą się tu pięknie formowały. I to jest nasze czepienie na spuść. Siatka ma spuszczony jeden roziek, dwa rozieczki są z przodku i tak osiumno już ta baba może iść tam, kany się rychtowała. I tak wyglądają nasze czepienie na spuść.
Drugie czepienie to czepienie na rożki. Siatka jest ta sama, ma trzy rogi wyhaftowane. Pierwszy musi być, jak składamy siatkę na prawą stronę, dwa mogą być, jak mamy pojedyncze wyszycia na lewo, tu mamy podwójne, to już mamy wszystko na prawo. Ale zapamiętać, dziwimy się na środkowy, który zawsze musi być na prawą stronę. Te dwa wtedy zostawam na lewo, jak jest jednostronne wyszycie. I tak się zaś składa siatkę na rożki. Mamy już pięknie czepiec, pięknie zapięty i dowamy siateczkę tak jako na to pierwszy, tak i na drugi. Chytamy podobnie jako przy pierwszym, zaś dwa rozieczki, hladamy środka głowy i dowamy szpędliczek. Jak bijecie do siatki, to już przydržcie se ten szpędliczkiem koronkę i potem wyjdźcie nazad. Tak. Bierecie zaś gładziutko, idziecie ku uchu z tą krawędzią. Wygładzacie linię, podciągcie se tą siatkę, co by tu nie była tako, widzicie, ona musi iść gładziutko. Czepiaczka wie, że każdy rodzaj siatki piękny, jak jest taki fasowny. Bierecie szpędliczek do płócienka, które macie tu, zaś wbijacie ten szpędliczek. Uważajcie na to, żeby też tu było gładko. Jak jest na przykład krótki czepiec, ma krótką koronkę, a już by wam płócienko wychodziło, to starajcie się kapkę tej siatki maskować. Tu jest idealne, że za uchem się zaczyna płócienko i wtedy se spokojnie z siatką wchodzicie w płótno, podbieracie palcami i płócienko tego czepca i siateczkę i wbijacie szpędliczek najlepiej za ucho, co by nie w ucho i co by też nie dziubało, bo ten dziubok często wychodzi kajsi przy uchu i baby dziubie. Uważajcie na to. Szpędliczek musi być za uchem. I tak samo robimy drugą stronę. To była prawa strona, teraz lewo. Przydržujemy siateczkę, idziemy se krawędzią tak pięknie, gładko i zaś w płócienko czepca wkładamy szpędliczek i pięknie za ucho, bo ważne jest to, że wszystko się robi za uchem, usi muszą być na wierchu. Mamy zadek, zaś tego kapeczkę tak uformujmy, żeby my widzieli ten trapez, bo to zostało. I jak już mamy tak pięknie, przechodzimy zaś na to właśnie wyciskanie tych rożków. Zostają rożki, rozkładacie go i mniej więcej na krawędzi wysiwanego rożka i tej siatki wkładacie se palce, co by było zaś za co chycić, wybić taki roziek. Tą metodą dwa palce z góry chytocie i to jest ten roziek. W połówce karku, tu mamy linię siatki, kajsi w połówce karku wkładamy W rozieczek wciskamy dwa palce i z góry ich przychytujemy i mamy taki fasowny, piękny roziek. Lewą stronę tak samo. Wkładamy dwa palce i chytamy z góry w roziek, czyli w połówce oto karku wyciskamy se dwa palce i z góry chytamy, żeby był taki roziek. Jak mamy roziek, to teraz zaś idziemy ku karku z tym roźkiem i przekładamy go na wyrch już tego trapeza ze zadku. Mamy roziek, mamy tu ten koniec jednego roźka z prawej, podkładamy ku karku, wyciągamy pod ten roziek. To jest taki ruch pod jedną część siatki i ten rozieczek, co mamy, wyciągamy na siatkę pod ciop. Przewinęliśmy przez te dwa roźki, widzicie, te boczne i wyłożyliśmy ich na wierch. Jeden roziek z prawej i jeden z lewej. I to jest to ujęcie siatki tak zwaną. My ją nazywamy na buchtem, taką większą, ten zadek, tu wiecie, czyli jeden z prawej, jeden z lewej my założyli ku karku i teraz ich pięknie pod ciop, który ma tu baba, dowómy zaś tak leźmo, jeden na drugi. I widzimy, że się już no tu zacina ta głowa tu pięknie robić. Głowa, wiemy, że to chodziło o ten rodzaj czepienia. I teraz na te końce bierzemy bawełniany sznurek, może być podwójny jako un, i musimy ich pięknie chycić, górny z dolnym. Palusiek ze zadku, wciskamy se tamten bawełniany sznurek i nie śmią nam te konieczki uciec. Przychyćmy se ich tam jeszcze od zadku. Tu se zróbmy węzeł i zaciągmy. O tak, jeden koniec je tu, drugi je. Drugi koniec kaś mamy. O, mamy tu. I teraz pięknie uciągniemy, obrócmy to jeszcze raz. Ten sznurek na dwa razy go tu zwiążmy. Przyciągmy. Możemy zrobić ganz węzeł i schowiemy go tu ze zadku.
Na ten węzeł, na tą splatkę bawełnianą dowamy już teraz piękne tu splatki czerwone. Do czarnych końców wysić siatek. Jak jest czerwone wysici, też pasuje czerwono ta splatka. Ale jak jest karmazyn bordowe, już nie dodajemy czerwonej, bo się tu kapkę nam gryzie, więc dajemy taką bordową splatkę. I teraz ją pięknie zawijamy za te tu powiązane dwa konieczki siatek. Musimy zakryć te wszystkie tam pod spodkiem bawełniane rzeczy, które nam tu robiły to upięci. Jeden raz przewijamy, drugi raz. Konieczki bawełniane zaraz tam jeszcze schowiemy. Tam do zadku. Robimy pięknie tu teraz taką okazalszą kisteczkę. Akuratne jeszcze taki też baby se radę szpędliczkiem przychycą, ale tu nie trzeba. I dziwimy się, żeby te końce siatek były równe. Wyszły nam równa. Tą buchtę możemy jeszcze podciągnąć, jakby trzeba było. Tu te boki też pięknie jeszcze uformować. Splatka jest. Dziwimy się na przodek, podciągniemy siatkę, formujemy taki wachlarz. Tu żeby była symetria. Zawsze te siateczki muszą być pięknie symetryczne. O, i ten przodeczek mamy piękny. A jak czepiec zlatuje i ta baba chce sobie go jeszcze poprawić z boku, to przyderżuje palcami, ściska go i tu tymi swoimi paluszkami boki ściskacie do przodku, zaniżacie czepiec, podciągacie go. Tak się obniża czepiec. I taki czepieni, tak, tu żeby zakładki były równe, to jest to nasze rośkowe, na taką buchtę, tu rządzą się tako ta, wiecie, wyciągano siatka, nasze właśnie czepieni na rośki. Jeszcze wiemy od najstarszych naszych informatorek, że jeszcze była trzecia siatka, która jest wyszyta na roziek piękny Richelieu z taką właśnie korunką. I w tych siatkach, które też były na spuść, ale jedne na prawą stronę w takim ujęciu, szła młoducha po ociepinach do kościoła w tą niedzielę, jak właśnie szła na pierwszą mszę w tej siódmej siatce. I to jedne młoduszki się ciepiły. Potem jak przyszła se już do chałupy, wiedziała, że to jedne była roz tą młoduchą, roz była na tej wielkiej w kościele i potem to ściągały i dawały na obrusy świąteczne.